Tam możesz yy, niechcący trafić na jaskinię. Tak czasami jest. To masz w razie coś. Ja tam idę. Za tobą leży miecz.
A ty masz?
Yy, nie, zaraz sobie zrobię z kamienia wszystko.
No dobra, to olej to. Jaką jaskinię?
Tam czasami można się dokopać do jaskini, takiej dużej, tam i lawa jest i wszystko, zwierzęta takie.
Aha. A na co my zbieramy kamień?
Potwory. Yy, żeby było twar-, twardsze rzeczy, bo z drewna szybko się kończy.
Aha, to my to robimy na broń, tak?
Tak. No nie tylko, no w sumie zaraz zrobię piecyk.
Tak, rób piecek, bo zima jest sroga.
Jest.
Ma być zima stulecia w tym roku.
Co roku jest stulecia. <laughs>
<laughs> No w sumie, co roku to gadają.
Dobra, tu postawimy.
A to się kończy, widzę. Kilof. On się ładuje, czy go trzeba naprawiać jakoś?
Nie, on się po prostu rozwali. Jest jakiś, jak zdobędziesz level, to jest taka książeczka, którą możesz jakąś moce tam ci wybiera, nie? Do różnych przedmiotów i jest taka, że po prostu yy, nie niszczy ci przedmiotów.
A idzie craftingować ten kamień od razu?
Albo...
Nie.
Yy, czekaj, czekaj. Na razie mamy piec do przetwarzania ży żywności.
A widzę tu, o masz tutaj kamienie ci dam moje. Wyrzuciłem tu gdzieś.
Aha, może zaraz mi wpadną do...
Koło ciebie są jak co?
Mhm. Hmm. Ja tu gdzieś widziałem taką jaskinię z węglem, a węgiel się przyda, żeby... O! Znalazłem.
<gasps> Kilof sobie wyrzuciłem. Dobra, mam.
Nie.
Już, już idę.
Nie ma tu węgla.
Musi być węgiel. Węgiel jest wszędzie.
Muchomor. No, muchomor to...
Są kamień.
Hmm. Gdzie to było? Gdzie to było?
Pozwiedzamy sobie.
No, w dzień można sobie bez problemu zwiedzać.
O, brzozy nawet rosną. Hmm.
O, znalazłem jaskinię. O!
Co?
Tylko uważaj na shifcie. Jak podchodzisz do krawędzi, to na shifcie.
Czemu na shifcie?
Wtedy ci nie spadnie z krawędzi, wiesz?
Aha! Faktycznie, patrz.
Bo tak to <laughs> możesz spaść całkiem.
Co to tu jest w tym kamieniu? Jakieś białe...
Yy, To się, to musisz yy, kamiennym wydobyć. To jest żelazo, potem się go przetapia i możesz z, z niego zrobić fajne rzeczy. Zbroje i tak dalej.
Aha! Świetne! Trzeba się tu nauczyć dużo. Widzę dużo ciekawych rzeczy. <gasps>
Co się stało?
<laughs> Przez przypadek mi się wyrzucił ten kilof. Nacisłem na kół.
Yy, ja go złapałem.
No to drewniany, on już jest koniec go, praktycznie.
<laughs> To ja zostawię sobie.
To ja sobie wezmę ten, drew-, ten kamienny. Mam żelazo.
Jest żelazo.
Na co ci ziemia? Aha. Patrz, ja pierdzielę, ile tego tu jest.
Yy. Aha, dobra.
To kamień jeszcze zbierać, czy już nie?
Yy, możesz zbierać. Może się przydać. Żeby dom sobie na przykład ulepszyć taki, żeby był twardszy. Bo przyjdzie taki kurczę zielony kolega i koniec.
A co on, on rozwala, ta? Te...
Tak, on może rozwalić.
Z drzewa? A z kamienia rozwali, czy nie?
Będzie mu trudniej, mniej rzeczy rozwali. Bo jak przyłożę taki w drewno, to pół domu ci wysadzi, nie?
A faktycznie, bo on wybucha. No, no.
A kamień to już troszeczkę trudniej mu będzie.
Kutas. <laughs>
Yy, tu jest jeden. Hmm, kurczę. Fajna jaskinia, ale to dla nas jeszcze za wcześnie. My nie mamy nic. Za bardzo.
No na co ci ta jaskinia? Do czego potrzebne?
Yy, tam jest dużo rzeczy. Do, surowce są w jaskiniach.
Pięknie, widzę właśnie kamień, kamień i ziemia. <laughs>
No to na samym dole będzie koło tego. Jak będzie lawa, to będą diamenty.
Aha, jak jest lawa, ta?
Tak, a lawa zazwyczaj prawie na samym dole, nie?
Zaraz będę schodził. Z zawodu jestem górnikiem, także...
Trzeba...
<laughs>
<laughs> Węgiel. Musimy szybko węgiel znaleźć jakiś. Chociaż troszeczkę.
Wungiel, wungiel, może być muł? <laughs>
Ciężko będzie rozpalić. <laughs>
A po co ci rozpalać? Co dodaję?
Yy, no żeby dom oświetlić, bo mogą się potworki do nas pchać. Mogą się zrespić w domku.
Aha.
A poza tym i tak nic nie widać, nie? Lepiej, żeby było coś. O, robi się noc. Ale to nic. Zapisane już jest w naszym domku, jak więc zginiemy, to...
Alem się zakopał. Hmm.
Ja się tej wody muszę pozbyć. Hmm. Kurde. Dobra, pozbyłem się wody? Nie, nie pozbyłem się. Fuck.
Ale fajne. O, kilo mi się zepsuł. Fuck. O, o.
Dobra, nic z tego nie będzie.
A jestem w pizdu, w pizdu, w pizdu. Nisko.
Co, wpadłeś do tej jaskini tam na dół, czy jak?
No, schodziłem sobie.
Aha.
<laughs> Tak se zeszłem, że teraz, a tym mieczem też nie bardzo, kur...
Dobra.
Mam kilofy. Ile tam do ciebie?
Mhm.
Gdzieś się tam dokopał. Ja pierdzielę. Kajoje moje koło. I to jest pełno takich jaskiń, tak?
Tak, czekaj, postawię pochodnie, bo jest ciemno.
Wungiel. Jakoś ty zrobił pochodnie?
Yy, jeden patyk i na górze węgiel i masz pochodnie. Cztery pochodnie z jednego. Takiego.
Ja pierdzielę, ale ja... Fajne.
Okej. Aha, tam, tam idzie jeszcze zejść niżej, ale... <laughs> To w sumie jest jak, jak, takie jakby jakieś schodki, więc można by się spróbować.
U. Nietoperek!
Oj, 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 dobra.
Coś mnie leje. Ej, tu nietoperki są?
Sam, sam. <gasps> Oj, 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 kurczę.
Co ci się dzieje?
Spadam cały czas, coraz niżej.
Aha. Ja już co chwilę ciap coś słyszę.
No właśnie, to ja.
A myślę, że cię coś zbija.
<laughs>
Ja idę po te, po te diamenty. Wzbogacimy się, kupimy sobie ropę naftową.
Diamenty możesz wyciągnąć żelaznym kilofem.
Mam żelazny kilo. Żartowałem. Mogła być tu gdzieś lawa. Fuck, ciulik tu jest. Jezus Mario! I co? Ja ci nic nie zrobił.
O! Żyjesz? Widziałem tylko dym.
No ale ty też... No, a ja widzę zombiaka tu. Kurde. Słyszę nawet. Gdzieś tam jest koło ciebie, tyś tam jest. Ale pierdą kolo. Tam słyszałem jakiś uuu. Czy jest tu pan zombie?
Pewnie jest, bo go słyszę.
Nawet kuźwa dwa.
O, jeszcze szkielet. O, to jest dopiero... Co? O, sorry. Fuck. Żyjesz tam?
Ta.
Dobrze, to ja się... T P...
Dobra. A ty żyjesz gdzieś jest?
Yy, właśnie nie żyję.
A to pozbierałem wszystko, co się da. Ale cię okradłem.
Będę cię mocno wspominał, przyjacielu.
Yy, zmieniłeś nazwę? Nie. Dobrze wpisuję, to czemu nie mogę?
Bo masz game one zero.
Czemu ją? Jest, dobra.
Ja pierdzielę!
<laughs>
Zawał. Czekaj, co było twoje? To było twoje... To było twoje, to było twoje, to było... To... Nie wiem, po co ci ziemia. A po co jest ci ten... Te gówno, jak to się nazywa? Ehm, to coś, czekaj. Mi się nie umiem wysłowić. To też skądś znalazłem, nie wiem, co to jest.
Tak, yy, jeszcze? O. Okej.
Nie wiem, nie wiem, czy to z tych chłopków mi powypadawało. Dobra, mniejsza z tym. E, tłup. A mi dostał w czapę. <laughs> Czekaj, jak to się nazywało? O, kopaczkę, czy wiesz, o co chodzi.
Okay. Yy, motykę?
O, motykę.
No zrobiłem sobie, żeby zrobić te pole. To slime, Jezu, jak się go wystraszyłem.
Aha.
On jest niegroźny. To znaczy jest groźny, ale to tak.
Zepsuł mi się kilo.
Jest, slime dostał. Aha, dobra. Aha, dobra.
Odrodzenie. Fuck! Kurwa, dom się nam rozpierdolił.
<laughs>
Fuck, shit, jest noc, stary. Nie?
No.
Dwa ciuliki, noc, jeden ciulik mam u nas w domu. I wybuchnął nam dom.
No to pięknie.
Odrodziłem się koło ciulika i wybuchnął dom, niestety. Kurde, a nie mam kamienia. Jak się mogę dostać do ciebie? A i tak nie mam kilofa. Ej, łóżko mam.
Yy, dajesz, naciskasz T. Yy, wpisujesz T P, odstęp yy, swoją, swój nick do mojego nicka. Bez do, tylko odstęp.
Fuck, zombie, kurwa. Ale jaja.
Się, się tu schowałem.
No niestety, ale przeczekam noc.
Dobra, spoko.
Bo, bo... Bo ja muszę zrobić kilofy i będę odbudowywał domek. Ale wybuch.
No ale teraz jasno, przynajmniej sobie jasne zrobiłem wszystko, a nie takie. Ja dalej nie mam... Niektóre moje rzeczy przywróciły, ale nie wszystkie. Niestety nie wszystkie.
Wow. Znowu rozsadził nam ścianę. Jeszcze szkielet.
Ej.
Kurde pająk, ja wszyscy przyjdźcie se. Drzwi nawet mam w ekwipunku. No co za pająk, kurde. Chodź, będziemy się bić.
Patrz, no, no nie mogę tego... Podziwia się po... Patrz, no... Nie, te jaskinie po prostu najpierw trzeba zbroję zrobić, żeby potem...
Wiesz co, z-, po-, zrobimy sobie po kolei wszystko.
O! Rzeczywiście trochę tutaj się...
Wbijaj, wbijaj do łóżka szybko.
<laughs>
Co jest?
Co, nie możemy zasnąć? Chyba w pobliżu są potwory, może dlatego. Hmm.
Mhm. Możliwe. Z-, mam takiego plana, że jak będzie dzień, to... Czyli tu drzwi. Nie wiem, jak się drzwi stawia. Co mi tu harczy?
A co ci z drzwi, jak masz dziurawą ścianę?
No nie wiem, drzwi nam wypadły, to wziąłem.
Aha.
I będziemy robić... Wiesz co, bo sobie weźmiemy kilofy i idziemy tutaj, kamienie zbieramy, robimy z kamienia sobie dom.
No.
Bo to nie ma sensu.
Moja mączka kostna przepadła. A tam chyba widziałem.
<laughs> Jezus! Znowu kilo. Znaczy kilo, już zombie. Co? Chodź się bić. Taki cwany?
No, <laughs> jednak cwany.
Zaraz go dobiję.
<laughs>
Chodź. Będziemy się bić. Hehehe.
Wszystkie rzeczy przepadły. Dobra, mamy to.
Kablówkę się założy i...
<laughs>
Jak ta lala.
Może piwnicę zrobimy. O! Przy okazji.
A co? A jak?
Taką spiżarnię, o, to jest dobry pomysł.
Można zrobić pewnie.
Okej, pod domem mamy jaskinię.
<laughs> A pierdziele, ale chałupa. Z daleka aż to pokażę.
Wow, fuck. Dobra. To więc... To mam, to co to jest? Oko pająka, nie chcę. <clears throat> Czy to są tory?
No, można wagonik sobie zrobić.
<laughs>
Żeby przewoziło nasze rzeczy. Co ten pies?
Aha, aha. <laughs> Nawet ze złota jest kilo. No ja pierdzielę.
No i...
A drzwi?
Ale ze złota szybko się kończy. Yy, co?
A drzwi?
A właśnie, drzwi nie ma.
Dobra, ja zrobię drzwi.
Dobra.
Ej, akurat nam się wykopał tunel przed, pod, przed samymi drzwiami.